Zabieg korekty odstających uszu przeznaczony jest dla wszystkich pacjentów, którzy są niezadowoleni z wyglądu swoich uszu, mianowicie uważają, że ich uszy za bardzo odstają od czaszki lub są nierówne. Oczywiście odstające uszy mogą dotyczyć tylko jednej małżowiny usznej albo obydwa, więc może być to defekt symetryczny. W klinice wykonujemy zabieg korekty takiego problemu, który polega na tym, że chirurgicznie opracowujemy zarówno chrząstkę, jak i skórę małżowiny usznej przez nacięcie z tyłu małżowiny usznej, tak aby dokorygować, czyli zbliżyć małżowinę uszną do czaszki. Zabieg trwa około 1,5 godziny, nie jest obarczony żadnym ryzykiem i do zabiegu może podejść każdy pacjent. Nie ma tutaj w zasadzie żadnych przeciwwskazań, oprócz miesiączki u dorosłych kobiet. Przed zabiegiem należy wykonać oczywiście podstawowe badania, które obejmują czynniki krzepnięcia, morfologię oraz inne podstawowe parametry, które nie są skomplikowane do oceny w surowicy krwi. Po zabiegu pacjent nosi opaskę uciskową, opatrunek, który musi nosić 24 godziny na dobę przez około 7 dni. Po 10 dniach zdejmowane są szwy, które nie zawsze mogą być rozpuszczalne i pacjent kontynuuje noszenie opatrunku, ale już tylko w postaci prostej opaski przez kolejne 2 tygodnie. W ostatnim etapie noszenia opatrunku uciskowego, opaski, wystarczy nosić ją tylko i wyłącznie w godzinach nocnych, tak aby małżowina uszna nie ocierała się o poduszkę w czasie snu i nie ulegała odstawaniu od czaszki. Zabieg jest pozbawiony bólu, pacjent jest przytomny, ale znieczulenie miejscowe sprawia, że nie odczuwa żadnego bólu. Zabieg jest prosty, nieskomplikowany, bezbolesny i bardzo bezpieczny.